Jakub Stypuła, prezes Polimexu Mostostal S A ze mną. Dzień dobry, panie prezesie. Poproszę o podsumowanie wyników finansowych spółki za trzy kwartały dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Dzień dobry, dziękuję uprzejmie za zaproszenie. Wyniki bardzo dobre, trzy miliardy złotych przychodów, sto osiemdziesiąt osiem milionów EBITDA, no i sto dwanaście milionów zysku netto za trzy kwartały. Jesteśmy bardzo dobrze, jesteśmy bardzo zadowoleni, oceniamy je bardzo dobrze.
Jakie będą filary strategii spółki na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego?
Jeżeli chodzi o samą strategię, to ona będzie się opierać na pewno na tych segmentach, w których jesteśmy bardzo mocni. Energetyka i petrochemia, tam jesteśmy liderem, tam mamy przewagę kompetencyjną, w to będziemy chcieli inwestować. E, oczywiście myślimy również o akwizycjach, o wyjściu e, na rynek niemiecki. E, stawiamy też na te projekty rozwojowe, jak na przykład C P K albo Atom.
Właśnie, może coś więcej o tych rynkach zagranicznych, które są najbardziej interesujące, na których już jesteście na tyle obecni, że jesteście po prostu zadowoleni z tej obecności.
E, jesteśmy tam obecni bardzo mocno na rynku petrochemicznym poprzez naszą spółkę zależną Naftoremont Naftobudowa. E, pracujemy na rafineriach w Holbornie, w Niemczech, również w krajach Beneluxu, jak na przykład w Antwerpii. Mamy tam ugruntowaną pozycję, będziemy chcieli bardzo mocno spenetrować ten rynek niemiecki, ale poszerzyć ten łańcuch wartości, jednak wejść w budowę elektrowni, elektrociepłowni gazowych, czyli to, co robimy tutaj w Polsce. Tam są plany bardzo takie mocne, silne, rozwojowe, dwadzieścia gigawatów plus jeszcze dziesięć gigawatów w zapasie w osiemdziesięciu lokalizacjach. No to jest rynek, który jest, można powiedzieć, skrojony pod Polimex.
Badacie również rynek, tak jak pan prezes powiedział, pod kątem akwizycji. Gdzie tutaj widzicie największe potrzeby?
<laughs> No, nie wiem, skąd pani to wie, także gratuluję. My rzeczywiście rozglądamy się w gruncie rzeczy najbardziej za służbami projektowo-inżynieryjnymi. Tutaj potrzebujemy wsparcia ze względu na ilość tych projektów, które teraz realizujemy. To wsparcie w inżynieringu i w projektowaniu, w koordynacji będzie nam bardzo potrzebne. Myślimy również o firmach takich wyspecjalizowanych, ale to może bez szczegółów.
Ile może wynieść wartość inwestycji w szeroko rozumianej um, infrastrukturze w Polsce do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku?
Jeżeli chodzi o samą infrastrukturę, czyli drogi, koleje, no to są kwoty liczone w dziesiątkach miliardów złotych. Jeżeli chodzi o energetykę, to tutaj jest ten strumień pieniędzy dużo większy, no mówimy o setkach miliardów złotych. No tak, to jest, to, to jest szczególnie
Krąży w przestrzeni taka suma jeden i dwa biliona.
Krąży w przestrzeni suma jeden i dwa biliona cały czas. No, To jest bardzo duży strumień pieniędzy. Łatwo się operuje takimi wielkimi kwotami, może być problem z wydatkowaniem i z realizacją. My jesteśmy na to przygotowani, ale niezależnie od tego, czy to będą biliony złotych, czy to będą setki miliardów, no to jest to kwota, obok której trudno przejść obojętnie i na pewno będziemy chcieli coś z tego uszczknąć.
A jaką wartość mają potencjalne zidentyfikowane przez Was projekty na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące dwudziestego ósmego?
My mamy na dziś zmapowane projekty o wartości trzydziestu ośmiu miliardów złotych. To są te projekty, o których wiemy, że się wydarzą, te projekty, które ofertujemy, albo te, gdzie się przygotowujemy do ofertowania, ze szczególnym uwzględnieniem rynku energetycznego i petrochemii. Także jeżeli chodzi o strumień przychodów, jeżeli chodzi o backlog zamówienia, to jesteśmy raczej spokojni. Mamy zamiar pozyskać gros tych inwestycji.
Pan prezes mówił też, że ofertujecie selektywnie, bo możecie sobie na to pozwolić, bo macie pieniądze?
To jest pytanie.
Oparte na słowach pana prezesa.
No właśnie, znaczy tak, mamy płynność finansową dość dobrą, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, mamy zbudowany portfel zamówień o wysokiej wartości, bo to jest ponad siedem miliardów złotych. To nam daje pewien spokój, poczucie bezpieczeństwa. Natomiast to selektywne ofertowanie mówi o tym, żeby po pierwsze nie tracić, czyli pozyskiwać kontrakty w taki sposób i przy takich założeniach, żeby mieć absolutną pewność, że na pewno wyjdziemy, mówiąc kolokwialnie, na swoje.
Macie też Biuro Elektryki, Energetyki Jądrowej i pan prezes powiedział, my jesteśmy w tym temacie. Proszę powiedzieć dokładnie, jakie działania podejmujecie, żeby być w tym temacie jeszcze mocniej niż jesteście teraz.
Jeszcze mocniej to nie wiem, czy się będzie dało. Mamy Biuro Energetyki Jądrowej, doświadczonego menedżera, którego prowadzi pana Marka Weredę, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Co tutaj dużo więcej powiedzieć, jesteśmy założycielem Polskiego Związku Pracodawców Budownictwo Atom. W zeszłym tygodniu byliśmy na World Nuclear Exhibition Forum w Paryżu. Działamy na tym rynku bardzo mocno, oprócz tego zespołu, który działa tutaj pod wodzą pana Marka. U nas w centrali również są koledzy, koleżanki z Mostostalu Siedlce, firmy produkcyjnej, największego w Polsce producenta konstrukcji stalowych, który się certyfikuje w bezpośrednim kontakcie współpracy, czy to z Bechtelem, czy to z Westinghouse'em. No i tam mamy nadzieję, że będzie ulokowana część produkcji właśnie pod tą inwestycję.
Grupa kapitałowa Polimex Mostostal zatrudnia około pięciu tysięcy pracowników. Nie obawia się pan prezes, że w całym sektorze te braki kadrowe mogą być odczuwalne i mogą gdzieś tam rzutować na terminowość wykonywania inwestycji?
Zawsze jest takie zagrożenie, natomiast my staramy się przeciwdziałać tym ryzykom na wiele sposobów. Prowadzimy bardzo mocną taką akcję informacyjną na uczelniach. Mamy całą koncepcję zbudowaną pracy z naszymi przyszłymi współpracownikami od uczelni aż przez cały rozwój ich i, i rozwój kariery w strukturach naszej spółki. Z drugiej strony, oprócz pozyskiwania nowych pracowników, my mamy tą przewagę, że jesteśmy firmą z osiemdziesięcioletnią tradycją, która działa nie tylko w dużych ośrodkach, ale również w takich pomniejszych Pomniejszych, mniejszych ośrodkach i tam mamy pracowników bardzo mocno zżytych z naszą organizacją, którzy pracują tam przez pokolenia, więc dostrzegamy to ryzyko, natomiast ja jestem ostrożnym optymistą i wydaje mi się, że będziemy potrafili nim zarządzić.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Jakub Stypuła, prezes Polimexu Mostostal, moim i Państwa gościem.
Dziękuję uprzejmie.